Siemaneczko, z tej strony Pankitt. Widzimy się dzisiaj w takim innym formacie na moim kanale, nie jakieś grafiki, nie jakieś klocki. Chciałbym wam podziękować po prostu za wbicie na moim kanale taką liczbę. Z tego powodu chciałbym zrobić dla was konkurs. Konkurs będzie o pięćdziesiąt P S C. Jedynie co trzeba zostawić, to kiedy full suba, lajka i napisać komentarz, biorę udział. Wyniki tego giveawaya, tego konkursu będą szesnastego października. Jeszcze dodatkowo zrobię dla was odcinek z animacji darmowych, takiej suby, nie suby, razem z Tobiaszem znowu, takie coś jak overlay animowane. Też będziemy mieli to za darmo. No to ja się z wami żegnam. A, zapomniałem o jednej rzeczy. Aby brać udział w tym konkursie, trzeba wejść na Discorda, link też będzie w opisie. I tam, tam już będzie już wcześniej pokazana, o jaka osoba wygrała. No to dobra, ja się z wami żegnam. Nara. <laughs>